Witam. Przed nami piękny okaz uszaka bzowego. Tak jak widzicie, przepiękne polskie grzyby mun. Pyszne grzyby, jadalne grzyby, zdrowotne grzyby. Zaraz pozbieram te grzybki właśnie i wszystko powoli Wam opiszę. Tutaj stary już właśnie widać owocnik, a u góry świeżutkie nowe owocniki. Tak samo tutaj zobaczcie, jak to przepięknie rośnie. Z tego względu właśnie widzicie tego osobnika? Wygląda jak ucho? No wygląda jak ucho. Z tego względu jest właśnie nazywany uszak bzowy. Występuje nie, nie tylko na bzie, występuje też na brzozach, na klonach, na olchach, na morwie. Także najbardziej upodobał sobie po prostu czarny bez. Także tak jak widzicie, zazwyczaj można go spotkać na bzie. Ale piękny książkowy okaz, zobaczcie. Także tak jak i z książeczki, widzicie. <laughs> Jest też jeszcze jeden uszak, bodajże omszony, ale on ma właśnie włoski na kapeluszach. Ten tego nie ma. Zresztą i tak nie byłaby to zbyt duża pomyłka, gdyż tamten też jest jadalny, ale bardziej rzadki. Tutaj też są inne nazwy właśnie tego uszaka. Grzyb bzowy, ucho bzowe, ucho judaszowe, uszak judaszowy. Także może macie jeszcze jakieś swoje nazwy, to podajcie w komentarzach. A ja zbieram i zaraz lecę z zastosowaniem oraz przygotuję te grzybki, pokażę Wam suszone, jak to wszystko działa, jak to wygląda. Pozdrawiam. Także tyle dzisiaj pozyskałem. Teraz trzeba to namoczyć dziesięć minut i pousuwać te wszystkie właśnie kawałki kory, do której właśnie był przyczepiony ten uszak bzowy. Tak wygląda właśnie suszony z tamtego roku uszak. Zobaczcie. Przepięknie. To właśnie można mielić i zażywać lub właśnie używać na zupki. Pokażę Wam, w jaki sposób puchnie ten grzybek. Także zalewamy jednego gorącą wodą. Zobaczcie, jak on będzie puch. Widać to w oczach. Zobaczcie. <laughs> Super. Już trzy razy większy niż był właśnie ususzony. Pokażę Wam za minutkę. Także po minutce zobaczcie, jak on napuchł. Zobaczcie. Potężny grzybek. Tutaj świeży, tutaj właśnie taki wysuszony. I taki właśnie wrzucamy sobie do zupki i mamy gotowe.
Więc na co może nam pomóc taki właśnie grzybek świeży i taki właśnie suszony czy zmielony? Także może nam pomóc na obniżenie poziomu cholesterolu, ma działanie przeciwzakrzepowe, zmniejsza ryzyko tworzenia się zakrzepów, więc jak jemy jakieś leki przeciwzakrzepowe, nie możemy stosować tego grzybka, ewentualnie gdzieś w posiłku zjeść niewielką ilość, także myślę, że tych składników czynnych jest po prostu mniej. Także poprawia elastyczność naczyń krwionośnych, także super sprawa. Działa przeciwzapalnie, wzmacnia układ odpornościowy, zawiera sobie błonnik, dzięki czemu reguluje pracę jelit, usuwa toksyny, wzmacnia mikroflorę jelit. Działanie przeciwnowotworowe dzięki polisacharydom jest możliwe, może pomóc w regulacji poziomu cukru we krwi, także działanie antyoksydacyjne. Polisacharydy, jakie są w nim zawarte, to właśnie między innymi beta-glukany, także zawiera w sobie żelazo, magnez, wapń, fosfor, B dwa, B trzy, D dwa, fenole i flawonoidy. Także przeciwutleniająco właśnie działa. Zawiera w sobie melaninę. Także właśnie ta substancja aktywna w tym uszaku bzowym to jest właśnie adenoza. Właśnie ona działa przeciwzakrzepowo oraz przeciwarytmicznie. Możliwe, że ma takie działanie. Jest to stosowane lekarstwo w szpitalach, proszę sobie sprawdzić. Ten grzybek to właśnie zawiera. Zawiera sobie ergosterol. Także jest to super sprawa. Ususzony właśnie taki namoczony możemy sobie przyłożyć na przykład na zapalenie spojówek. Okłady właśnie na jakąś podrażnioną, swędzącą skórę, na jakieś poparzenia. Taki właśnie jak zrobiłem ten namaczany właśnie suszony, można go jak najbardziej stosować. Na ból gardła, taki grzybek właśnie robiony w occie, jak najbardziej może pomóc. Odwar właśnie na wodzie, gotujemy trzydzieści minut, na przykład no nie wiem, od pięciu do piętnastu gram powiedzmy tego grzybka suchego. Może pomóc na właśnie na wrzody i zaparcia. Także taki odwar możemy sobie sporządzać i pić taką szklaneczkę. Także jak najbardziej jest to super sprawa. Były badania właśnie in vitro i powodował apoptozę raka żołądka oraz oskrzelowo-pęcherzykowego. Także nie są to bzdury, ale te działania też nie są za bardzo udokumentowane. Są to działania in vitro, badania in vitro, także wiecie jak jest. Teraz pokażę Wam właśnie, jak zrobić potrawę z tego grzybka i z tego, i z tego. Także moczymy dziesięć minut w gorącej wodzie i te wszystkie jeszcze syfki jakieś opadną. Sparzony, umyty pod bieżącą wodą siekamy. Także takie danie powstaje. Dodajemy jeszcze do tego liście kalafiora, chili świeże, sól, smalec ze skwarkami, własno wytopione, własnoręcznie. I tyle, i czekamy chwilę. Tak samo możemy robić sałatki i różne inne rzeczy z tym grzybkiem. Dolamy trzy szklanki wody, ponieważ liście kalafiora, te łodygi są naprawdę twarde. I już nadaje się do spożycia, także pamiętajcie, jedzenie leczy.